Witaj, w tym krótkim nagraniu będę chciał prostymi słowami wytłumaczyć Ci, czym jest siła Lorentza, no i podać Ci podstawowe jej własności, takie żebyś mógł takie podstawowe zadanka rozwiązać z tego tematu. I podam Ci też przykład zastosowania tej siły Lorentza. Siła Lorentza to jest siła, jaka działa na cząstkę, którą wpuścimy w obszar pola magnetycznego. Pole magnetyczne to jest takie dziwne pole, że ono tylko wywiera wpływ na daną cząstkę, jeżeli ta cząstka się porusza i jeżeli jest cząstka naładowana. Dlatego jeżeli leci sobie na przykład taki neutron, który nie ma żadnego ładunku elektrycznego, przez obszar nawet bardzo dużego pola magnetycznego, no to to pole magnetyczne, będąc takim policjantem, ono w ogóle nie widzi tego neutronu na swoim radarze, tak można powiedzieć, i w ogóle nie zadziała żadną siłą na tą cząstkę. Natomiast jeżeli mamy cząstkę o jakimś ładunku Q, no to tutaj jest taki formalny wzór na to, jaka siła będzie działać, jeżeli ta cząstka ma pewną prędkość i znajduje się w punkcie, gdzie wektor indukcji pola magnetycznego wynosi B. Jeżeli jeszcze nie znasz tego, czym jest iloczyn wektorowy, bo ten tutaj tajemniczy krzyżyk czerwony to jest działanie iloczynu wektorowego, to obejrzyj sobie tutaj filmik taki powtórkowy z iloczynu wektorowego, żebyś od strony matematycznej rozumiał, o czym ja mówię. Tu będę zakładał, że to już znasz, niemniej jednak podstawowe rzeczy Ci tu przypomnę. Więc tak, no tu mamy wzór na tą siłę Lorentza. Teoretycznie ten wzór nie musi zakładać, że pole magnetyczne jest stałe. On jest dla dowolnego pola magnetycznego. Oczywiście, no, jeżeli jesteś uczniem, no to będziesz wykorzystywał go tylko dla pola magnetycznego stałego w czasie i w przestrzeni, natomiast na studiach ta siła dalej obowiązuje dla pola magnetycznego zmiennego. Ta siła ma taką jeszcze dziwną własność, że ona jest w stanie tylko zmienić kierunek ruchu cząstki, natomiast nie jest w stanie nadać cząstce jakiejś energii kinetycznej. Czyli samo pole magnetyczne nie jest w stanie przekazać energii kinetycznej cząstce. I od razu zacznijmy sobie od tego szkolnego przykładu, czyli pola jednorodnego. Pole jednorodne, tutaj rozumiemy jednorodne w przestrzeni, jest to takie pole magnetyczne, które w każdym punkcie jest takie samo, czyli w każdym punkcie wektor indukcji tego pola jest tym samym wektorem. To B ze strzałką właśnie, ta indukcja pola magnetycznego mówi, jak silne jest pole magnetyczne w danym punkcie. Jeżeli tutaj ktoś wpuścił cząstkę naładowaną na razie załóżmy dodatnim ładunkiem Q w ten obszar pola magnetycznego, znamy kierunek prędkości Tutaj te kółka z taką kropką oznaczają, że pole magnetyczne jest prostopadłe do ekranu i zwrócone w naszą stronę. Więc wtedy, żeby wyznaczyć siłę Lorentza, korzystamy z tego wzoru, no i z własności iloczynu wektorowego. Tak jak mówiłem w tym filmiku wcześniejszym, trzeba obrócić ten wektor V tak, żeby on pokrył się z wektorem B. Ten kierunek obrotu to by był taki, jakby ten koniec strzałki wektora prędkości zaczął się poruszać w naszą stronę, tutaj wyszedł przed ekran, natomiast początek tego wektora by został ten sam. I wtedy, jeżeli tu umieścimy śrubę, tutaj, która będzie pionowo wzdłuż ekranu, ona będzie prostopadła zarówno do B, jak i do V. I tą śrubą byśmy tutaj właśnie obracali zgodnie z tym kierunkiem ruchu wektora V, to ta śruba się będzie wtedy wykręcać na dół ekranu i to nam wyznacza kierunek iloczynu wektorowego V krzyż B i dla ładunku dodatniego Q jednocześnie to będzie kierunek siły. Czyli jeżeli byśmy tu na przykład proton wpuścili, to ta siła zadziała w tym jednym momencie tutaj na dół. Ta siła oczywiście spowoduje odchylenie tutaj tej prędkości od kierunku początkowego. Na przykład w tym miejscu ta prędkość już dalej będzie styczna, okazuje się, że do okręgu i siła w każdym punkcie tutaj będzie w obszarze pola magnetycznego działać do środka okręgu, gdziekolwiek by ta cząstka nie była, i ta siła więc pełni rolę siły dośrodkowej. To normalnie fizycy zaobserwowali w doświadczeniach, to co tutaj jest powiedziane z tej teorii, że taka cząstka zaczyna się poruszać po okręgu. Najczęstsze zadania, z jakimi tu się spotkasz, no to są zadania, w których trzeba w zależności od tego, jaka była prędkość cząstki, czy to liniowa, czy kątowa i jakie było pole magnetyczne, to czego tu się chcemy dowiedzieć? Chcemy się dowiedzieć, jaki będzie promień tego okręgu, no i ewentualnie jaki będzie czas jednego obiegu tego okręgu, czyli jaki będzie okres. Gdziekolwiek, jakiekolwiek zobaczysz zadanie, no zwłaszcza w szkole, ale także bardzo często na studiach, w którym treść będzie mówiła o ruchu cząstki w polu magnetycznym jednorodnym i jeżeli cząstka wpadła tutaj, zakładamy prostopadle dokładnie do pola magnetycznego, no to wtedy każde praktycznie takie zadanie rozpoczynasz od zapisania tego, że wartość siły Lorentza, no długość tego iloczynu wektorowego to jest QV razy B, to już są zwykłe iloczyny liczb, razy sinus kąta pomiędzy wektorem V i B, który jest równy 1.
I ta wartość siły Lorentza pełni rolę tutaj siły dośrodkowej, a to jest ogólny wzór z kinematyki na wartość siły dośrodkowej. On tu wykorzystuje z kinematyki to v kwadrat przez r, to jest wartość, takie musi być przyspieszenie, żeby ruch odbywał się po okręgu. I z tego równania można masę rzeczy uzyskać w zależności od tego, o co nas pytają w zadaniu. Jeżeli w zadaniu nas pytają o promień, o promień tego okręgu, po jakim będzie się poruszać cząstka, no to tutaj skracając ten kwadrat prędkości z tą prędkością, przenosząc promień na tą stronę i porządkując to równanie, dostajemy, że promień to jest mv przez QB. Więc mając masę tej cząstki i mając prędkość i wartość pola, możemy sobie policzyć promień. Kolejną rzeczą, o którą często pytają, to jest okres obiegu tej cząstki. Tu napisałem Ci gotowy wzór na ten okres, ale żeby go znaleźć, gdybyś chciał się dowiedzieć, skąd się wziął ten wzór, to wystarczy tutaj podstawić z kinematyki związek tej szybkości liniowej z kątową, że V to jest omega razy R, gdzie omega jest właśnie szybkością kątową, no a omega jest 2pi przez, omega jest równa 2pi przez okres. Jeżeli się tu tutaj wszystko podstawi i wyliczy właśnie z tego okres, to okazuje się, że bardzo ciekawa własność tutaj jest. Ten okres w ogóle nam nie zależy od tego, z jaką prędkością wrzuciliśmy tutaj cząstkę. Jak tu wrzucimy, będziemy wrzucać cząstki z różnymi prędkościami w obszar pola magnetycznego, to one będą krążyć sobie po okręgach o różnych promieniach, no to wynika z tego wzoru, że różne prędkości przy danym polu magnetycznym dają różne promienie, ale każda cząstka w jednakowym czasie zatoczy jeden okrąg. To jest bardzo ważna własność. Jednym z zastosowań tej siły Lorentza, która działa na cząstki w polu magnetycznym, jest tak zwany spektrometr masowy. Mówiąc po ludzku, jest to taki przyrząd, w którym jeżeli wpuści się do niego pewien gaz o nieznanych cząstkach, ale o znanych ładunkach, powiedzmy jąder, to ten spektrometr jest w stanie zmierzyć nam wtedy masę. Powiedzmy sobie, jak on teraz działa. Czyli mamy jakiś nieznany gaz, wpuszczamy go tutaj do tak zwanej komory jonizacyjnej, no czyli do takiego, można powiedzieć, elementu, w którym za pośrednictwem szybkich elektronów, tu wpuszczamy też bardzo silny prąd elektronów, który nam jonizuje ten gaz, czyli mówiąc po ludzku, odrywa nam elektrony od jąder atomowych. I w dalszej części mamy już same jony dodatnie.
jąder tego gazu. Te jony musimy jakoś przyspieszyć. No, przyspieszamy je tu polem elektrycznym, bo wiadomo z elektrostatyki, że jeżeli jest cząstka naładowana umieszczona w polu elektrycznym, to działa na tą cząstkę siła Q razy natężenie pola elektrycznego E. Więc te cząstki sobie tutaj przyspieszają i teraz jeżeli one wpadną z jakimiś właśnie prędkościami początkowymi w obszar pola magnetycznego, to w zależności od właśnie tutaj sobie możemy zobaczyć, od czego będzie zależał ten promień. Ten promień tak naprawdę przy danym polu magnetycznym i przy danej prędkości będzie zależał od stosunku masy do ładunku. Więc w zależności od stosunku masy do ładunku te cząstki tutaj polecą po różnych okręgach, o różnych promieniach. A i możemy sobie teraz tutaj zrobić taki detektor, czyli takich, tak można powiedzieć, policjantów tutaj umieszczać, którzy będą, jeżeli tu leci taka masa tych cząstek, to ci policjanci będą zliczać w każdym punkcie, ile średnio cząstek padło. Czyli będą takie punkty, gdzie będzie więcej cząstek, będą takie punkty, gdzie będzie mniej cząstek. No i tam, gdzie będą jakieś maksima na tym wykresie, no to będziemy mogli na podstawie wielkości tych maksimów określić, jaki był ten stosunek masy do ładunku tych cząstek, które pierwotnie były w gazie. Jeżeli znamy ładunek, no to służy to wtedy do pomiaru tej masy, no bo pośrednio z tego, że znamy, gdzie daną cząstkę zarejestrowaliśmy, to wiedząc, gdzie ona jest i jaki ma ładunek, możemy wyliczyć masę. A jeżeli tylko wiemy, gdzie ona jest, no to możemy wyliczyć z tego stosunek masy do ładunku. To jest taka popularna metoda doświadczalna. Tu czasem bywają takie jeszcze zadanka, gdzie podane jest napięcie, którym na przykład, zanim jeszcze nawet nie mówiąc o samym spektrometrze, jeżeli ktoś nam poda napięcie w zadaniu, jakim była przyspieszana cząstka, to korzystamy z tego, że energia, którą uzyska ta cząstka o ładunku Q, przebywając daną różnicę potencjałów, to jest Q razy, czyli ładunek tej cząstki razy wartość napięcia. To przyrównujemy do energii kinetycznej tej cząstki 1 druga mv kwadrat i wyliczamy sobie z tego v, czyli tą prędkość, z jaką ta cząstka wpadnie w ten obszar pola magnetycznego. Tu jeszcze dla studentów powiem o uogólnieniu tego wzoru. Mimo że ten wzór jest też prawdziwy dla niejednorodnego pola magnetycznego, to jednak nie zawsze cząstka będzie punktowa. No czasem mamy w przestrzeni jakiś prąd cząstek, które nie są punktowe, tylko zajmują pewną objętość. Więc wtedy uogólnieniem tego wzoru jest to, że musimy wektor gęstości prądu pomnożyć wektorowo przez wektor indukcji, no i scałkować to po objętości. No, uczniowie pewnie się przerażają tym, co mówię. Jeżeli ktoś z matematyki już na studiach zna całki potrójne, to w danym przypadku może sobie policzyć taką całkę potrójną. To jest całka z wektora, więc formalnie to jest wektor całek. Na każdej współrzędnej osobno wykonujemy tą całkę i stąd mamy wtedy całkowitą siłę, jaka będzie działać na dany obszar z prądem cząstek. Dziękuję za uwagę i zapraszam też do zapoznania się z niezbędnikiem studenta z fizyki, gdzie znajdziecie też więcej map myśli i nagrań wideo powtórkowych z fizyki. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, udostępnij go na Facebooku. Jeżeli też cokolwiek tutaj było niezrozumiałe, bo to jest dość trudny dział, zwłaszcza w szkole, gdzie jest on wprowadzany trochę na wyrost, a z drugiej strony jest potrzebny. Więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zachęcam Was do komentowania tego nagrania. Chętnie odpowiem na wszystkie wątpliwości. Pozdrawiam serdecznie.